I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
My już spakowani na wycieczkę. Czekamy tylko na mamę. My tutaj z Olusiem. I tutaj Julian. Szuka, gdzie jest kółko. I gdzie, Julo, jest kółko? Tam jest? Mm, to znalazłeś kółko. Jak tam, Asia, już wszystko posprzątane? Możemy jechać? No jedziemy na wycieczkę nad morze, tak, Jula? Dzisiaj jesteśmy na parkingu leśnym dużym. Jest tutaj dużo miejsca, dużo kamperów, dużo przyczep. Są też motocykle z namiotami. Ogólnie jest tu dużo miejsca i można sobie pokempingować. My się tutaj ustawiliśmy po prawo, zaraz za takim małym skrzyżowaniem. I tutaj się ustawiliśmy. Nie ma tutaj przyłącza do prądu, bo wiadomo, że jest las. Ale jest fajnie i cicho. Tutaj dla tych, którzy w ogóle nie mają wody, to są takie baniaki z wodą oraz śmieci. Tutaj spacerkiem pięć minut można sobie dojść do morza, gdzie jest duża plaża. Dzisiaj tam byliśmy i jest sporo wolnego miejsca, bo tutaj nie ma dużo ludzi. Teraz już jest po dziewiętnastej, więc jest mało osób.
Weźmiesz ten?
Nasz Oluś bawi się w piasku, kopie i kopie.
Wody musimy. Co się stało?
Ale było.
Halo! Halo! Moja lufka? Halo! Ale się podziało nam tutaj. No tutaj z Jolciem oglądamy sobie czołgi, bo są dwa czołgi, tak? Jeden z lufą, drugi bez lufy. A który ma lufę? A który ci się podoba? Ten z lufą ci się podoba? Mhm. A wsiądziesz do niego? Nie chcesz wsiąść. Boisz się? Mm, bo takie duże, nie? Do domu? Jedziesz do domu? No samochodem. Odpalaj silnik. No, a bez kluczyków nie pojedziesz? Mm, myślałem, że bez kluczyków pojedziesz. No, dziadek zabrał.
I never really know what's going on.